Głównym obszarem zmian w tym roku są przepisy w zakresie podatku dochodowym. Ich celem jest przeprowadzenie kolejnego etapu uszczelnienia systemu podatkowego, chociaż z drugiej strony wprowadzono jednak kilka ulg i uproszczeń. Zaczynając od tej drugiej kategorii, takim rozwiązaniem, które z pewnością ucieszy i zadowoli przedsiębiorców, jest wprowadzenie nowej 9-proc. stawki podatku dochodowego od osób prawnych, z tym, że zastrzec trzeba od razu, że jest to rozwiązanie, które nie będzie dostępne dla każdego. Nową stawkę będą mogli stosować jedynie tak zwani mali podatnicy, u których przychód za poprzedni rok podatkowy nie przekroczył kwoty 1 200 000 euro. Z nowej stawki skorzystać będą mogły również podmioty, które będą rozpoczynały działalność w trakcie roku podatkowego, natomiast tu również trzeba pamiętać, że nie będzie to dotyczyło wszystkich podmiotów, na przykład z nowej stawki nie będą mogły skorzystać te podmioty, które powstały w wyniku różnego rodzaju procesów restrukturyzacyjnych. Zmiany nie ominęły również podatków pośrednich, w szczególności podatku VAT, przy czym te najszerzej dyskutowane, najbardziej wrażliwe dla podatników ciągle są jeszcze w sferze planów. Ze zmian, które zostały wprowadzone i obowiązują od 1 stycznia 2019 roku, wspomnieć należy o tak zwanej uldze na złe długi. To jest taki mechanizm, dzięki któremu podatnik, który wystawił fakturę, a któremu kontrahent nie zapłacił w określonym czasie, może, potocznie mówiąc, odzyskać podatek VAT należny, który w tej fakturze został zawarty. Po stronie nabywcy natomiast na zasadzie lustrzanego odbicia pojawia się obowiązek korekty tego podatku po stronie podatku VAT naliczonego. Co się zmienia? Zmienia się limit, po upływie którego ten mechanizm się uruchamia. Do tej pory ulga na złe długi mogła być stosowana wtedy, kiedy faktura nie została zapłacona w terminie 150 dni od dnia, w którym upływał termin jej płatności. Obecnie ten termin został skrócony do dni 90.